Witam, to ja, Dzika Monika. Wiecie, co wam powiem? Ach, dzisiaj mi tak plecy bolą. Znaczy, zaczęły mnie boleć przed chwilą. Dokładnie po umyciu włosów, bo teraz umyłam sobie włosy. Ech, i teraz tak mi zaczęły rwać plecy, że nie mam pojęcia, od czego one mnie tak bolą, ale bolą jak cholera. Nie wiem, co ja zrobię. Ach, mówię wam i powiem wam, dziwna sprawa. Jedna strona, tylko jedna strona pleców mnie boli, druga nie. Nie wiem, co to ma być. Czy ja się... Wiecie, ja dużo zamiatam w domu i sprzątam. Możliwe, że to od tego, że za dużo się schylam, za bardzo się przemęczam, za dużo biegam i powiem wam szczerze, że nie mogę nawet się wyprostować normalnie, bo jak się wyprostuję, to normalnie ból jak nie wiem. Wiecie, ból pleców w ogóle nie jest fajny. Nikomu tego nie życzę teraz, co ja przechodzę. To jest taki ból, nie mogę złapać normalnego oddechu. To jest ała, ała, nawet nie mogę ręki wyprostować. O. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Chyba muszę jechać do lekarza, bo... Znaczy, chyba muszę iść do lekarza, bo nie wiem, jak długo z tym pociągnę i taki TikTok. Słuchajcie, jak jutro się będę czuła dobrze, to rano gdzieś przed 8 pójdę na pola. O ile będzie ładna pogoda, to tego wam też nie mogę obiecać, bo nie wiem, czy będzie ładna pogoda bez deszczu czy coś. I będę biegać. <laughs> I wymyślę nową postać z bajki, żeby coś było ciekawszego niż Diego, Agent P, czy tam, no wiecie. Wpadłam na pomysł, ale niespodzianka. <laughs> Wpadłam na pomysł, co mogę, wiecie, dać na nową postać. Wiecie, ja jestem fanem bajek. Ała! Moje plecy! Wierzcie mi, nikomu tego bólu nie życzę. Ale bym chętnie komuś ten ból oddała. Znaczy nie komuś z was, tylko na przykład kogoś, kto mi obrabia tyłek. Ja wiem, kogo mam na myśli, ale wam nie mogę powiedzieć. No ten. Dobrze, więc trzymajcie się. Żartuję z tym obrabianiem, ale chętnie bym komuś... Nikt mi niczego nie obrabia. Ale chętnie bym komuś złemu, kto chce ten świat zrujnować, oddałabym ten ból. Dobrze, trzymajcie się, może będzie jutro lepiej, nie wiem, albo może jeszcze dzisiaj. Ech, trzymajcie się, cześć.